Siemanko, moi drodzy parafianie, to ja, JAGO Vlog. Witam Was na tym pięknym kanale, który miał nieco dłuższą przerwę wynikającą z różnych przyczyn stricte technicznych. Natomiast postaramy się wrócić z systematycznością. Dlatego dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować nowy sprzęt. Moi drodzy, KTM Duke 125. Tak więc, moi drodzy, korzystając z okazji, że słońce trochę zaszło, bo strasznie mi po oczach razi, tak więc przepraszam, jeżeli mrużę. Moi drodzy, KTM Duke 125, rocznik 2014? Nie chcę was kłamać, ale chyba 14 to jest. No tak to wygląda. I no co wam mogę powiedzieć? Do lekkich poprawek, kurczę, czym powiedział, no tu pękło ze względu na zużycie, bo ma już 30 tysięcy przebiegu. Taka krótka recenzja to będzie, rzecz jasna. Co? Sprzęt wizualnie moim zdaniem jest naprawdę sztos. Handbary dołożone jakieś tam, wiecie, no przed czymś chronią, na co się przydają. Tak, świetne karbonowe lustereczka. Co takich jeszcze takich bajerów ma dołożone, moi drodzy? Podgrzewane manetki. Nie wiem, jak to działa, mam nadzieję, że może się kiedyś uda to sprawdzić. Ergonomia i tak dalej. No jest sztos, mi się podoba sprzęt. Te nowe są też fajne, wiecie, ta lampa LEDowa z przodu, takie V jest. To wygląda naprawdę zarąbiście. Natomiast uważam, że ten jest super, w super stanie technicznym. Miałem okazję wczoraj się nim przejechać, a z 15 km zrobiłem. I szczerze co wam powiem, pierwsza rzecz, którą ja zauważyłem, jak jedziecie prosto, strasznie sztywno chodzi układ kierowniczy, ale w zakrętach jest ok. Tylko taki, on jest taki, ja bym to porównał do Audi. Wiecie, BMki są takie w zakrętach, na proste, takie zwarte, takie do terlicy, żeby sobie na ulicy grać. A on jest też jak Audi, tak wiesz, na autostradzie padniesz kierownica tak w miarę prosto, wiecie, o co chodzi. No tak to wygląda. Co jeszcze ciekawego wam powiedzieć? Nie jest to mój sprzęt, tylko mojego młodego, młody sobie to kupił. Serdecznie mu gratuluję, bo jest świetną maszyną. I dziękuję oczywiście za udostępnienie tego wypasa do tych nagrań, bo bez tego byśmy tego odcineczka nie mieli, moi drodzy. Ja jeszcze wam mogę powiedzieć teraz z czystym sumieniem, tak, chcę kupić Simsona, bo chcę zrobić projekt. Będzie projekt bardzo męski. To się będzie dużo działo z Simsonami. Natomiast, moi drodzy, jestem w trakcie budowania pracowni. Może się przejdziemy, później tam pokażę, jak to wygląda. Tam będzie siedziba, tam będą live'y, wszystko. YouTube będzie, tylko mówię wam, to nie jest wszystko tak jak przyjemne, bo niestety człowiek się robi stary, dojrzewa, dorasta, tak więc no trzeba cisnąć jeszcze z życiem, oprócz, wiecie, przyjemności, którymi jest YouTube i motocykle. Napiszcie w ogóle w komentarzach, co myślicie, jak się wam podobają takie demony. No bo jak dla mnie, serio sztos. I ogólnie rękawiczki, tak jak zawsze, no możecie, mogliście zauważyć, ja lubię jeździć w rękawiczkach nie jakichś tam stricte motocyklowych, tylko tak jak te. To są rękawiczki Milwaukee.
Nie wiem, ile kosztowały, są zarobiście wygodne, już mam drugą parę, bo jedną sobie wziąłem do karbonu i mam tak jeszcze bez palców, tam to sobie wziąłem do karbonu, ale do szlifowania takiego, wiecie, co muszę sobie pomacać. No a teraz, żeby was nie zanudzać, bo ja wiem, tu tak stanie i gadanie to nie jest mój klimat, są inne kanały, które tak opowiadają stricte o tam ciekawostkach technicznych motocykli. Jak jest z mocą, moi drodzy, kurczę, nie ma jej dużo, to jest 125 400, natomiast uważam, że na daily wystarcza. Spalanie ma 2,9 czy 2,8, to jest, moi drodzy, nic, naprawdę nic. 100 km robicie tam w jakiej cenie? 18 zł, 15, to jest naprawdę śmieszne są wartości. I mega mnie to cieszy, bo na daily, czy to jak ktoś potrzebuje, taki zwykły sprzęt, serio, uważam, że jest topka. I po drugie to fajnie wygląda. Ale nie przedłużam, tylko ubieram kask, zakładam GoPro i mam nadzieję, że będzie się dźwięk nagrywał i lecimy się przejechać. Tu są co chwilę problemy techniczne z tym mikrofonem, trzeba będzie kamerę zmienić. Stety, niestety. A że nie mam podglądu na żywo, czy mi nagrywa dźwięk, no to tak lecimy na czuja, <laughs> moi drodzy. Ale już długo nie nagrywałem, ja pierdykom, jak się czuję dziwnie. Takie wiecie, jak na początku się człowiek wstydził, że ktoś coś powie i tak dalej. Były czasy. Nic, palimy wrota. Prąd. Niech się przeliczy wszystko. Fajnie pali, co? Tu sobie klikacie, coś się zmienia. Trip 80. Przebieg. Macie 2,5 spalania, to jest, moi drodzy. Jak dla mnie, szczerze, niesamowite. Że coś tak może mało palić, a przy okazji dawać tyle frajdy. Tamtędy pojedziemy. A i co wam jeszcze chciał powiedzieć? Kupiłem sobie jedyneczkę. Kto zresztą obserwuje mnie na Instagramie, ten wie. Link na dole w opisie. No i oczywiście, rzecz jasna, zachęcam. Bo tam się dużo dzieje i tam o, na przykład o tym komarku wszyscy wiedzieli trochę wcześniej. Co miałem powiedzieć? Moi drodzy, kupiłem sobie BMK jedyneczkę. Taką miałem kiedyś, tylko że ta teraz jest troszeczkę bardziej mechanicznie porobiona, bo mam cooler z Wagnera. Wszystkie wtryski nowe, downpipe, kute felgi i tak dalej, hamulce z F-ki, M-paki, no ale nie o to chodzi. Tam jest 250 koni i 500 Newta. Naprawdę mega to przyjemnie jedzie. Po drugie, samochód waży 1400 paręnaście kilo. To jest serio mega fajna waga na auto. No i co, tamtym wiecie, czasem jak wieczorem człowiek wyjdzie na niemiecką autostradę pojeździć szybciej, to jest fajnie, jest mega przyjemnie. Ale to jaką frajdę daje motocykl, naprawdę tak ludzie mówią zawsze, że motocykl to wolność i tak dalej. Jak byłem młodszy, szczerze nie rozumiałem, o co chodzi tak dokładnie z tym. Natomiast teraz z wiekiem serio wiem, o co chodzi z tym, że motocykl daje wolność. Ta swoboda taka, wiecie, siadasz i jedziesz, czujesz ten wiatr, jak ci tutaj piździ wszędzie. Jak chcesz sobie pozakręcać, to tak wiesz, między autami przejechać. To jest no nie do opisania i naprawdę samochód wam tego nie da. Ja rozumiem, są ścigacze, są, przepraszam, superkary, które naprawdę są szybkie i tak dalej. Ale ludzie, weźcie sobie jakiś Ducati Panigale V4S, jakąś Yamaszkę R1M, to wciąga te wszystkie Aventadory, te McLareny, te co tam jeszcze jest, naprawdę, wciąga te samochody.
A tu jest 125 w czterosuwie. Jest ogólnie mega cichutkie, bo ja tak sobie teraz jadę, tego nie słyszę, tylko widzę, że obroty mi się tu zwiększają albo zmniejszają, to potem wiem, że jadę. I tutaj wskaźnik biegów. Tutaj macie wskaźnik paliwa i nie wiem, to się pewnie w tym roku się nie skończy. Człowiek będzie jeździł codziennie i się nie skończy. No i temperatura, czy jest ciepło, czy jest zimne. Mega fajne. I hamulce są takie punktowe. Nie są takie, wiecie, że przyciskacie i tak powoli zwalnia, tylko to jest tak, albo jest dzida, albo nie hamuje w ogóle. No coś tam jedzie, no wiecie, to moim zdaniem lepsze jak skuter. No i macie 80 na godzinę. Hamujemy. Mówię, do takiej jazdy. Jak ktoś na przykład ma jakieś dłuższe odcinki do pokonywania, świetny sprzęt. Portfel nie będzie bolał. A ile frajdy przy okazji jest. O, kamyczki. Tu też kamyczki. A, no widzicie. Miały być techniczne przejścia. Ale nie będę szalał, miałem za dużo punktów. Ja się zawsze śmieję, że Golfa czwórkę kupiłem i za szybki samochód. Ale jeszcze nie wyczułem gazu, bo jest taki, wiecie, jak go odpuszczacie całkiem, to aż tak hamuje takie, wiecie. Dobrze hamuje silnikiem po prostu. Ale motocykl jest serio mega fajny do takiego jeżdżenia. No i w dwie osoby, myślę, jakbyście się, wiecie, w niedzielę spakowali, to też by kawałek przejechał. To jest pod tym względem mega fajne. To świetna sprawa, tak samo jakby ktoś z was miał dojeżdżać do dziewczyny przykładowo. Mordeczki, no. Uważam, że... Ha! I tu dwie sprawy. Dojedziecie tanio i ze stylem, bo na pewno lepiej jeździć Duke'em Setą niż, wiecie, rowerem albo starą mupą. Przecież do rowerów nic nie mam, sam lubię rowerami jeździć. Golfa czwórkę też dalej mam, tak więc wiecie. Wiem, co to znaczy rower i gruz. Widzicie, 9 dyszek, taka fajna prędkość przelotowa. Myślę, że szczerze, jakby była niedziela, pojechałbym sobie gdzieś dalej tym komarkiem. Nagrywa się? Się nagrywa się! Ale przez to, że jest wydech cichy, nie słyszę, kiedy się, wiecie, zbliżam do odcięcia i to takie śmieszne uczucie. I strasznie piździ wiatrem. Druga sprawa, ja mam kask, wiecie, no crossowy. Nie mam kupionego takiego orzeszka, nie wiem jak się nazywa nigdy, szosowego? Nie mam takich, wiecie, ścigaczowatych, ponieważ no nigdy nie miałem potrzeby. A na krosie w tych ścigaczowatych, no tak średnio mi się to widzi. A na tym strasznie, wiecie, jak zawieje jakiś wiatr boczny czy coś, to strasznie ta głowa lata.
Mordeczki, tak to wygląda <laughs> ze środka. Wiem, na razie bida. No ale co zrobić? Koncepcja jest taka, tam będzie, wiesz, wszystko do pracowni. Tutaj jakaś tam łazieneczka, tutaj jakaś tam biureczka, jakaś kanapeczka, tu telewizor. Koncepcja jest, natomiast <laughs> teraz zostało ogarnąć finanse na to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym demonie, bo jestem mega ciekaw, co sądzicie. Pojeździliśmy troszkę, powiedziałem wam moje zdanie. Pracownię pokazałem. Mam nadzieję, że z pracownią wkrótce się bardziej zaprzyjaźnimy na tym kanale. A ja to sobie parę kilometrów zrobić. Jeszcze miał ponagrywał, wiecie, takie doświadczenia z jazdy, moje odczucia, natomiast ten mikrofon to jest dramat. Muszę zmienić GoPro, bo tym się nie da nagrywać normalnie. No ale ogólnie, jeśli ktoś by myślał nad takim sprzętem, uważam, że warto. Naprawdę fajne. No i widzicie, do takiego jeżdżenia świetna sprawa, no bo mega eko i nawet to jedzie, no jak ktoś nie wiecie, nie jest jakimś tam, nie ma zamiaru upadać na torze, no to się fajnie odnajdzie. Nawet na pierwszy motocykl czy coś. Pamiętam, jak byłem młodszy, oglądałem filmiki Luczyna, on czymś takim jeździł, koło miał porobione, tam jakiś wydech miał zrobiony, jakiegoś shifa wiem, że zaliczył, takie no wiecie, no. Moje dzieciństwo się na tym budowało, a z Luczynem, kto wie, może kiedyś uda pojeździć, bo we wrześniu tego roku mam zamiar się zapisać na kategorię A. Co za tym idzie, no trzeba będzie kupić jakiś sprzęt męski w końcu i polatać po ulicy, bo wiecie, supermoto, Simsony to jest dalej, kocham, kłada też chcę mieć. No ale wiecie, nie od razu żebym zbudował, jak to się mówi. Dlatego, no powolutku, na spokojnie, bez pośpiechu. Wszystko w swoim czasie, moi drodzy. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał po dłuższej przerwie. Myślę, że nie jest długi, natomiast fajny. I jest, po prostu jest, bo wiem, że dużo z was czekało na materiał, w którym po prostu się przedstawię, coś tam poopowiadam, co u mnie, co i jak. Tak więc no już wiecie co i jak. Działam ostro, moi drodzy, żeby pracownię skończyć. Staram się karbon rozwinąć. Simson będzie, tylko po prostu bliska czasu. Potrzebuję czasu, żeby to wszystko, wiecie, uciągnąć finansowo. To chodzi o hajs, co nie? Ja wiecie, w totka nie wygrałem, więc wszystko trzeba lecieć na spokojnie z głową. Tak więc cóż, jeszcze raz, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się jak najszybciej. Ciao, ciao!